Jednostka powstała w 1923 roku, jest w tym momencie podpisany dokument. Ona już od 1918 roku działała, ale jeszcze nieoficjalnie, także do dnia dzisiejszego działamy prężnie i staramy się przekazać naszej młodzieży nasze doświadczenie.
I to z powodzeniem się udaje, bo świętująca stulecie swojego istnienia Ochotnicza Straż Pożarna w Makoszowach to jednostka z dużą tradycją.
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Makoszowach znajduje się w bardzo kluczowej dzielnicy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, ponieważ znajduje się na terenie zagrożonym powodzią przy rzece Kłodnicy, która nieraz dawała się mieszkańcom we znaki i tutaj ci strażacy zawsze byli na miejscu z mieszkańcami, zawsze służyli im pomocą i są dzięki miastu doposażani w dodatkowy sprzęt, łodzie, samochody, ostatnio nowe mundury. To wszystko wpływa na bezpieczeństwo mieszkańców całego miasta Zabrze. Następnych 100 lat życzymy strażakom w Makoszowach niegasnącego zapału, gorliwości oraz tego, aby skutecznie pozyskiwali nowych, młodych członków aktywnych, którzy będą służyli mieszkańcom na rzecz bezpieczeństwa.
Ochotnicze Straże Pożarne stanowią ważny element wsparcia Państwowej Straży Pożarnej. Niejednokrotnie bywa, że podczas różnego rodzaju zdarzeń, w szczególności związanych z anomaliami pogodowymi, których dzisiaj nie brakuje, kumuluje się duża ilość zdarzeń w krótkim czasie i wówczas siłami Państwowej Straży Pożarnej nie poradzilibyśmy ze skutecznym ich usunięciem. Wówczas szczególnie widoczna jest rola ochotników, którzy już dzisiaj posiadają stosowny, profesjonalny sprzęt do usuwania tego typu zdarzeń.
Jubileuszowe obchody rozpoczęła msza święta odprawiona w kościele pod wezwaniem świętych męczenników Jana i Pawła, a następnie przemarsz do remizy strażackiej, gdzie pod figurą świętego Floriana złożono kwiaty. Następnie przyszła pora na uroczysty apel, podczas którego zostały wręczone wyróżnienia i odznaczenia. Jednym z nich, złotym znakiem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, uhonorowana została prezydent Zabrza.
Te wszystkie uroczystości pokazują, że są ludzie, którzy potrafią dla drugiego człowieka oddać ostatnią kroplę krwi, potrafią mobilizować się, idąc na pomoc w trudnych sytuacjach. Dlatego dziś gratulujemy i cieszymy się razem z Ochotniczą Strażą Pożarną w Makoszowach. Dziękujemy za wszystko dobro. Pamiętamy ich w niejednej powodzi, pamiętamy ich w trudnych sytuacjach, ale dziś cieszymy się z nimi.
A sami strażacy przyznają, że służba w jednostce to ich życie. Pan Piotr ze strażą związany jest od 55 lat.
Do tej pory jeszcze mogę udzielać rad I tego. No, zresztą często się spotykamy na takich różnych uroczystościach. No, jesteśmy emerytami górnikami, to wszystko są działania społeczne. No a to, że w tej straży tak żeśmy się wtedy 55 lat temu spotkali i do dziś prawie wszyscy się spotykamy.
To nie zawód, to jest społeczne, bo my jesteśmy górnikami i po pracy, żeby się rozerwać, to komuś pomóc, to tak się pracowało społecznie.
Myśl o byciu strażakiem to chyba od dziecka wszczepił ojciec i tak od 11 roku życia należę tutaj do Ochotniczej Straży Pożarnej, no i staram się udzielać jak najbardziej. Misja, powołanie, pasja, różnie można to nazwać.
Młodych ludzi, którzy marzą o zawodzie strażaka, również nie brakuje.
Chcecie zostać w przyszłości strażakami?
Pewnie.
A dlaczego akurat ten zawód?
Jakoś tak od dziecka marzyłem i tak zostało.
To jest dużo tej adrenaliny, to jest tak, że nagle coś się robi, no podoba mi się i to jest też, że coś się robi rzeczywiście, a nie tylko na przykład siedzi przy biurku.
Chciałabyś zostać w przyszłości strażakiem?
Tak, tak. To jest taki mój cel główny.
Po zakończeniu części oficjalnej na terenie remizy odbył się dzielnicowy festyn.